Podczas gryfowskich Kwisonaliów 2017 tradycyjnie przyznano honorowe odznaki Gryfowa Śląskiego Złote Rybki. Odznaczenia przyznawane są za wyjątkowe zasługi dla miasta.
Wręczamy dwie odznaki honorowe Gryfowa Śląskiego Złote Rybki edycji 2017 roku dwóm laureatom, dla których historia rodzinnej gryfowskiej ziemi jest wielką pasją zawodową i społeczną. Pierwszą osobą jest pan dr Jarosław Bogacki. Bardzo serdecznie zapraszam na scenę. Od wielu lat wspiera swoją wielką wiedzą i doświadczeniem Bibliotekę Publiczną oraz Towarzystwo Miłośników Gryfowa Śląskiego. Zawsze chętnie angażuje się w przedsięwzięcia o charakterze historycznym, edukacyjnym i kulturalnym dla naszych mieszkańców. Wielokrotnie brał udział w konferencjach popularno-naukowych, wygłaszał wiele wykładów podczas historycznych spotkań i gawęd w Gryfowie Śląskim. Autor wielu artykułów w Kurierze Gryfowskim i okazjonalnym magazynie historycznym Hejnalista. Drugą osobą jest pan Jan Wysopal. Serdecznie zapraszam. Pomysłodawca i organizator niezliczonych działań mających na celu promowanie i utrwalanie bogatych miejsc i śladów gryfowskiej historii, wycieczki po Gryfowie Śląskim, gawędy historyczne, wystawy zdjęć. Od 2008 roku członek Stowarzyszenia Miłośników Gryfowa Śląskiego. Obecnie prezes towarzystwa oraz współtwórca okazjonalnego magazynu historycznego Hejnalista. Inną pasją laureata jest rower. Współzałożyciel i prezes Gryfowskiego Towarzystwa Cyklistycznego. Jego coroczna akcja promująca aktywny styl życia w postaci rowerowych wycieczek krajoznawczych zatytułowanych Zawsze i wszędzie, zawsze w rynku, zawsze o 10:00 cieszy się dużym uznaniem mieszkańców. Jest laureatem tytułu Społecznik 2013 roku Gminy i Miasta Gryfów Śląski.
Złote Rybki przekazał odznaczonym burmistrz Gryfowa Śląskiego.
Panie Jarosławie, z wielką radością i przyjemnością wręczam tą złotą rybkę. Trudno ją jest przypiąć, bo zaraz może odlecieć albo odpłynąć, ale życzę panu i gratuluję, by spełniała pana nawet wszystkie najskrytsze życzenia i nie tylko z bajki o rybaku i złotej rybce. Wszystkiego dobrego i bardzo dziękujemy za to, co pan czyni dla naszego miasta. Wielkie, wielkie brawa!
Drogi Janku, prezesie Towarzystwa Miłośników Gryfowa, chodząca encyklopedio historii Gryfowa, piękne legendy, które Janek wygłasza na wielu spotkaniach o historii, ale także legendy o restauracjach, o gospodach, a przede wszystkim o ludziach, którzy tu kiedyś pracowali. To jest jego zasługa i tej dzielnej załogi, która tam siedzi, Towarzystwa Miłośników Gryfowa. Fantastyczne towarzystwo. Serdecznie Ci gratuluję i życzę, żeby spełniały się też Twoje marzenia, nie tylko te od Złotej Rybki, ale również marzenia mieszkańców Gryfowa, których utrwalasz i których promujesz. Jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękujemy.
Jeżeli ktoś złapie złotą rybkę, to wiadomo, że ma trzy życzenia. Moje trzy życzenia odnoszą się do Gryfowa. Życzę, aby Gryfów piękniał, aby się rozwijał i aby dbał o swoją tradycję. Dziękuję ślicznie.
Chciałbym powiedzieć, że ta nagroda to nie jest tylko tam moja praca, moje dzieło. Chciałbym tu wyróżnić moich kolegów z towarzystwa, jak pani Barbara Baszak, jak pani Angelika Byczko, Jurek Roni, Zbyszek Bigry i czy Janusz Orzełek i wielu, wielu ludzi, którzy nam pomagają. Także ja się nie czuję jako ja nagrodzony, tylko jako całe towarzystwo jesteśmy w jakimś stopniu wyróżnieni.
Nagrodzeni na pewno nadal będą działać na rzecz Gryfowa Śląskiego i będą starać się, aby rybki nie odpłynęły.